Hejo, hejo moje kochane, witam Was po raz kolejny. Nie wiem, czemu mnie tak jakoś obcina, wiecie co, no za wysoka jestem, bez kitu, czekajcie, odsunę się. O! No i z czym przychodzę? Przychodzę właśnie z tym produktem, moje drogie, przychodzę z tym produktem, który jest zaskoczeniem po prostu mega dla mnie. To jest ten produkt, który osiągnęłam, dzięki któremu osiągnęłam to, co mam teraz na głowie. Nałożyłam tylko jedną tubkę, czekajcie, ściszę muzykę. Przepraszam. Nałożyłam jedną tubkę, teraz już wiem, że powinnam nałożyć jeszcze jedną, ponieważ ja skupiłam się na górze i na odroście, a nie położyłam pod spód, czyli tutaj tył i spód włosów. Więc tak on wygląda. Zakupicie i dostaniecie go w Superdrugu. Cena 6,99. Nazywa się Colour Freedom. Możecie zobaczyć jakiekolwiek filmiki na YouTubie. Jest to Knight and Wilson, taka jest nazwa. Oczywiście wszystko będziecie miały w tytule filmu. Ultra Vibrant Non-Permanent, czyli nietrwały kolor włosów z masłem shea, arganowym olejkiem. Dziewczyny, wyczujecie to na 1000%. To, co miałam na głowie, ja jestem w ogóle w szoku, bo ja jestem przyzwyczajona, że farby, farby, kurczę, zawsze ten efekt takiej tej farby po nałożeniu są takie włosy, wiecie, ani to przeczesać, ani ruszyć, ciągną się, takie są suche, niefajne. To jest jak jakaś odżywka. To jak macie na głowie, to praktycznie się czujecie jak z odżywką, jak z maską. Nie wiem, jak mam wam to wytłumaczyć. Ja mam opcję oczywiście Silver Blonde Extra Large for Multiple Application 150 ml Professional Formula. Tu macie też opcję, jeżeli byłybyście zainteresowane takimi odcieniami, bo również taka baza kolorystyczna jest. Wtedy te buteleczki wyglądają tubki tak, one są takie kolorowe. Cena jest również ta sama, więc możecie sobie wyczarować jakieś ombre fajne. Pokazuję Wam, jak produkt wygląda, co się w środku znajduje. W środku znajdziecie ulotkę, w której właśnie macie... Czekajcie. Tak, macie tutaj właśnie, o widzicie, całą serię wszystkich tych tutaj, czekajcie, zbliżę Wam specjalnie. O, i tutaj macie całą kolorystykę, co tylko byście sobie życzyły. Także macie tutaj różne jakieś pastelizer i jest pomarańczowy, jest orange, sorbet, jest chyba turkus albo coś takiego, jest Truly Blue, jakoś tak, nie widzę dokładnie literek, bo są małe, ale jest niebieski, jest Red Poppy, czy jakoś tak, tego nie widzę, ale coś z szarością, dalej później macie coś tam Dream i to jest taki różowo-fioletowy, potem macie Crimson Red, to jest taki malinkowy, potem jest znowu fiolet, Mystic Purple, czyli fioletowy, potem znowu jest jakiś różowy jaskrawy z kolei i taki aqua, bardzo taki turkusowy, przepiękny też turkusowy. No i oczywiście ten tutaj drugi to jest właśnie Silver Blonde. Tu macie jakąś pastelizę, tu macie chyba wszystko. A, no w ogóle się tam wysilałam, a tu macie całą bazę.
Spoko jestem, nie? Tu macie całą bazę kolorystyczną, czyli kolory, jakie możecie wyczarować sobie na włosach właśnie przy użyciu tego specyfiku. Żeby się za długo nie rozgadywać, jest on w takiej tubce. Tak wygląda. Silver Blonde, 150 ml. Kolorek jest lekko fioletowy, mam nadzieję, że widzicie. I znowu, co mnie urzekło, zapach. Zapach jest przepiękny. Nie jest to shea butter i nie jest to arganowy olejek, bo to są bardzo takie przytłaczające te zapachy. Shea butter jest bardzo słodki. Tu jest słodko, ale z jakąś nutką czegoś owocowego. Nie wiem czego. Jest słodko i owocowo jednocześnie. Świetny produkt. Dzisiaj będę nakładała na resztę, na całość. Polecam bardzo gorąco. I to uratowało moje włosy. Nie zamierzam używać niczego innego. Po prostu jadę teraz na tym non-topper. Fabian właśnie wczoraj poprosiłam go, żeby jak będzie wracał ze stoku, żeby zakupił mi właśnie kolejną tubkę. Na szczęście była jeszcze. Wiem, że nie było ich dużo, jeżeli chodzi o ten Silver Blonde, także polecam bardzo gorąco. Chciałyście zobaczyć, miałam nagrać Wam wczoraj filmik, no ale jak wyszło, jak wyszło. Także dzisiaj do Was z tym przychodzę. Tak to wygląda. Coś wspaniałego. Nakładacie na już umyte włosy, osuszone ręcznikiem. Podkładacie sobie ewentualnie, chociaż ja nic nie podkładałam, ale podkładacie sobie ręczniczek, żeby Wam się to nie ubrudziło. Tak jest to napisane, ale to chyba bardziej dotyczy tej bazy kolorystycznej, bo tutaj nic się nie brudzi, ten kolorek jest bardzo, bardzo jasno fioletowy. Nic nie podkładałam, po prostu byłam w piżamce, w takiej bluzce, co chodzę po domu. To jest do 6-10 zmyć, do wielokrotnego użytku, czyli nic Wam to włosów nie osłabia. Nie wiem, gdzie ja to czytałam. Rozumiecie? Spoko. Zaraz wracam. Halo.
No tak sobie pomyślałem, kochanie, może to może byś jutro sobie wybrała te prezenty swoje, co?
Dlaczego jutro? Może się dziewczyn zapytam.
A czemu masz się dziewczyn zapytać?
No bo właśnie nagrywam.
A, no to możesz, Cezar masz tak głoszujący?
No.
No to zapytaj się widzek, czy one chciałyby po prostu, żeby zrobiła vloga, a no to po prostu by jakiś tam sumie, nie? No już po prostu wybierała, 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 wybierała od dzieci, wybierała od oliwko, Cezar ode mnie wybierał, no i przy jakiejś tam, nie powiem jakiej kwoty, po prostu brałem stop. I też będą prezenty dla ciebie i tyle.
No, słyszałyście?
Myślałem, że to bardzo wtedy.
Słyszałyście?
Co?
No. To ja teraz dokończę rozmowę i zaraz do Was wracam. No i widzicie, jakie on ma wyczucie czasu? Zawsze dzwoni, jak nagrywam. No. Także zadzwonię zapytać się, czy może chciałabym prezent urodzinowy dostać szybciej. Więc napiszcie w komentarzu, czy jesteście za, bo powiedziałam, że zapytam się Was, co Wy o tym myślicie. Także dostałabym szybciej niż w urodziny. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy chcecie, bo planuję Wam mój taki jakiś dzień urodzinowy, jakkolwiek bym go nie spędziła. Wiem, że on nie będzie taki, wiecie, to nie będą takie urodziny moje, nie ma tu moich rodziców, nie ma rodziny, nie ma babci, która tu wisi. No. I nie ma brata i No i takie ciemne strony mieszkania na obczyźnie. Natomiast wiecie, no są dzieci, jest Fabian, są kociaki, kociaki mi życie nie złożą, ale się przytulą. No ale tak planowałam, że tak nagram Wam coś z tego dnia. Jakbym go nie spędzała, to po prostu Wam go nagram, czy pójdę na kawę, na ciastko, czy może też dostanę jakąś kartkę od którejś z Was jeszcze, co na pewno, no to jest coś fantastycznego. No właśnie opowiadałam Fabianowi, że dostałam dwie kartki, że dostałam od Gosi. Wie, która to Gosia, bo z Gosią również piszę. Fantastyczna osoba, bardzo, bardzo, bardzo pozytywna, wspaniała osoba. Gosia Buczek, na pewno też widzicie, że po prostu z nią piszę, jest chyba pod każdym filmem w moich komentarzach. Gosia po prostu rozpisuje mi się, jest gadułą totalną, więc mam nadzieję, że również się z nią na żywo spotkam. Prawdopodobnie się zobaczymy we Wrocławiu. Mam taką ogromną nadzieję. Jeszcze trzeba zmotywować Iwonkę, która się gdzieś tam waha delikatnie. No, także mam nadzieję, że się spotkamy, że Wam za wszystko osobiście podziękuję. Dobra, bo nie o tym. No, także generalnie dajcie znać pod filmikiem, czy chcecie filmik taki <laughs> urodzinowy wcześniej, czy w urodziny. Czy mogę dostać prezent wcześniej, czy mam go dostać w dzień urodzin. Dla mnie nigdy nie ma to znaczenia, jeżeli chodzi o mnie. Więc to nie był test, no można powiedzieć, że test, bo to jest efekt, jaki uzyskałam po tym produkcie. Ten właśnie piękny kolor, który się Wam spodobał przede wszystkim, naprawdę. Przy otwieraniu paczek Fabian się tylko trochę śmiał, bo mówi, patrz, pokazywałaś paczki, a one wszystkie o Twoich włosach pisały. Zwróciłyście uwagę, bardzo mnie to cieszy, bardzo się cieszę, bo bardzo się świetnie się czuję w tym kolorze. Nie wiem czemu ja w ogóle teraz dopiero na ten produkt wpadłam. Nie wiem, po prostu szłam, szłam i się od niego potknęłam. Genialny produkt, polecam bardzo gorąco, 7 funtów. Jeżeli ma któraś z Was problem z zakupieniem, a ja bym dowiedziała się, że na poczcie mogę to wysłać, bo nie wiem jak tutaj, wiecie, czy to nie podlega pod jakiś środek chemiczny i tak dalej. Więc mogę jakoś się dowiedzieć, chyba że ktoś by jechał, może ja bym to wzięła w sierpniu do Polski, więc naprawdę mogę pójść Wam też na rękę i wtedy z Polski jakoś to może Wam dostarczyć, wysłać, bo z Polski nawet kurierem będzie dużo taniej niż mi z Anglii. Także wiecie, to jest duży koszt, bo powiem Wam, że koszt kuriera najtańszy z Anglii do Polski to jest 17,99, bo ci, których chciałam wziąć przy wysyłaniu paczki do Kasi i w sumie do Karolinki również, i to Wam wspomniałam, że miałam problem z wysłaniem paczki, ponieważ nie przyjechali tego dnia, potem mi napisali, że oni dzień później dopiero jak ja ich napisałam i zrobiłam, zamówiłam ich, to oni dzień później dopiero, czy 2 dni później, a to było jeszcze przed weekendem, wzięli pieniążki i dopiero kurier będzie i oni nie muszą mówić, w który dzień będzie. Pomieszanie z poplątaniem, więc na pewno nie proponuję Wam tanie paczki. To jest właśnie, to jest taka, wpisujecie tanie paczki z Anglii do Polski i tam jest cena, że możecie mieć od 13,95, to jest blef, ponieważ przyciągają ten wzrok, że jest 13 czy 14 funtów za przesyłkę.
Natomiast potem jest małym druczkiem, że przy wysłaniu 3 paczek za chyba czwartą, czy za czwartym koleją, czy za czwartą paczką będziecie mogły zapłacić 13,95, więc sorry. Więc tu już jest śmiech na sali. Dwa razy ich chciałam zamówić, do 3 razy sztuka powiedziałam, już nie będzie, trzeci raz nigdy już ich nie zamówię, więc kurier, którego ja zawsze biorę, jest to DPD, jest to przesyłarka. Zawsze koszt mojego kuriera, jak ja Wam coś chcę wysłać do Polski kurierem, a nie pocztą, to jest 18 funtów, dokładnie 17,99. Jak sobie to policzycie, to wychodzi to jakieś 90 zł. Nic się nie stało. To wychodzi to jakieś 90 zł za samą przesyłkę, więc możecie sobie wyobrazić, więc na pewno by się Wam to nie kalkulowało. Za 90 zł plus jeszcze 7 funtów, 7 razy, nie wiem ile funt stoi. No niech będzie 5,35 na przykład złoty, no to kurczę, ponad 100 zł taka farba na 60 myśl, więc to się nie opłaca. Ale jeżeli bym jechała, to wtedy tylko płacicie za produkt, ja Wam go zakupię i po prostu Wam go przywiozę, bo i tak będę wysyłała kuriera ze swoimi rzeczami. Także mogę pójść Wam na rękę te, które są w Polsce i jest to niedostępne w Polsce, mogę Wam go przywieźć. No, także to tak, to tyle z mojej strony. Polecam bardzo gorąco, zobaczycie mnie jutro z efektem jego, jak nałożę jeszcze raz na całość, bo mi się po prostu bardzo podoba. Piękny jest ten odcień, czasami, znaczy nie czasami, w niektórych momentach on wchodzi w taki fiolet, taki gołębi fiolet i to mi się strasznie podoba, strasznie. No, także ja trzymałam to pół godziny na głowie, na właśnie mokre, umyte takie włosy. Do góry się spięłam, założyłam czepek, odczekałam pół godziny, spłukałam, nie potrzebowałam żadnej odżywki, bo to ma w sobie właśnie te olejki, które naprawdę chyba świetnie odżywiają, bo włosy miałam bardzo delikatne, miękkie, super. Polecam bardzo gorąco. I to na tyle. Popijam właśnie kawę, która chyba już druga mi stygnie. Piję kawę w moim kubku. Kubek stoi na mojej nowej podkładce. Tada! Stoi na nowej podkładce. Tak, do Kamili właśnie wysłałam wiadomość. Czekam na odpowiedź, czy to była kartka od niej, jeszcze nie odpisała. Nie, Karolcia Myśliwiec, Gosia też pisze. Gosia nawet nie wie, że właśnie o niej filmik nagrałam. Z podziękowaniem za kartkę. Do Karolci zaraz też napiszę, bo pisze właśnie nie do mnie, tylko pod filmem w komentarzu, więc zaraz się odzywam. Smacznej kawci Wam życzę, ja moją kawcię dopijam, wypijam, zjem kanapeczkę, właśnie zrobiłam sobie szybko z serkiem pleśniowym. No i to na tyle. I może jeszcze dzisiaj do Was przyjdę, natomiast teraz będę chciała zmontować te dwa filmy, a jeden Wam wgrywam z przesyłką z AliExpress, którą zamówiłam, z zamówieniem. Dziękuję za uwagę, jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym produkcie. Piszcie mi również albo w komentarzach, albo wiadomość prywatną, jeżeli byłybyście zainteresowane, żebym ja Wam to mogła zakupić, które będą chciały z Polski, ja Wam to będę mogła przywieźć, natomiast rozliczymy się tylko za sam produkt. Czyli ja już to po prostu do siebie na pakę biorę, pika mi bateria, zaraz mi przerwie, muszę ją naładować. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, ściskam bardzo mocno. Przysyłam Wam stado buziaków. I co jeszcze? I to wszystko. Uwielbiam Was, po prostu Was uwielbiam i w ogóle cieszę się, że jestem tutaj, cieszę się, że Was mam i że jesteście tak wspaniałe. Bardzo dziękuję, no i uciekam już. Bajo!
No i piszcie w komentarzach wszystko też, co myślicie o tych urodzinach, nie? Czy zrobić Wam wcześniej. I czy chcecie filmik w ogóle z moimi urodzinami.